Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15.
Wybiła godzina 15, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Wita się z wami jak zwykle Wojciech Nelec i zapraszam was na kolejny przegląd po świecie komiksu. W dzisiejszej audycji będzie europejsko i amerykańsko, przyziemnie i nieprzyziemnie, a to wszystko za sprawą jednego wydawnictwa, jakim jest Non Stop Comics. Rzucimy okiem na dwa tytuły niedawno wydane. Pierwszy z nich jest Jestem ich milczeniem od Jordiego Lafebre, a drugi tytuł to z kolei pierwszy tom nowej serii wydawanej w Polsce, a właściwie hitu zagranicznego z USA, Radiant Black. Tom pierwszy, nie tak sekretne pochodzenie. To jeden z tytułów Image Comics, czyli takiego domu dla projektów niezależnych komiksu amerykańskiego. I Radiant Black jest właśnie takim niezależnym podejściem do tematyki superhero, która zahacza o jeszcze kilka innych klimatów, ale o tym więcej oczywiście opowiem przy samym komiksie bezpośrednio. Przypomnę, że Prosto z Kadru znajdziecie zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie. Tam archiwalne odcinki. Wystarczy, że wpiszecie po prostu Prosto z Kadru. Chciałbym też nadmienić, że obecnie w Warszawie, w Państwowym Muzeum Etnograficznym, odbywa się impreza Niech Żyje Komiks. Już trwa od dobrych kilku godzin, a wspominam o tym, że jeśli jesteście przypadkiem w okolicy, to możecie nadal zajrzeć, ponieważ impreza potrwa do godziny 19. Natomiast miał tam premierę nowy numer magazynu Produkt, o którym mówiliśmy już jakiś czas temu w ramach newsów, czy to wywiadu, który przeprowadziliśmy z Marcinem Łuczekiem i Michałem Śledziem Śledzińskim. Myślę, że bardzo wiele osób czekało na ten powrót. Było widać, że jest duże zainteresowanie tym specjalnym numerem. Wydawca Kultura Gniewu informował nieraz na temat tego, co się dzieje z dostępnością poszczególnych na przykład wariantów okładkowych czy gadżetów. Także taki hype, taki powrót po latach udał się. Także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam na Niech Żyje Komiks. Znajdziecie ich na Facebooku na wydarzeniu. Natomiast ja jeszcze chciałbym oczywiście nawiązać do tego, bo co roku tak robię w ramach <laughs> audycji Prosto z Kadru. Queen jest moim ulubionym zespołem, a w związku z tym, że już jutro jest kolejna rocznica śmierci Freddiego Mercury'ego, to dzisiejsza audycja tradycyjnie będzie właśnie stała pod znakiem muzyki Queen i utworów od Freddiego. Także zapraszam Was zarówno na godzinkę z komiksem, jak i godzinkę z zespołem Queen. Dzisiejszą audycję będę chciał zacząć od komiksu Jestem ich milczeniem, kryminał barceloński od autora Jordiego Lafebre. Jest to autor pochodzenia właśnie hiszpańskiego z Barcelony, gdzie też właśnie odbywa się akcja omawianego komiksu. To jest z tego, co sprawdziłem i zweryfikowałem, pierwszy i jedyny komiks, który wyszedł u nas od tego konkretnego artysty. I nie będę ukrywać, że wiecie, zwykle się mówi nie oceniaj książki po okładce, ale w przypadku komiksów nieraz ta okładka może zachęcić do tego, żeby zainteresować się danym albumem. I rzeczywiście ta okładka mnie zaintrygowała. Zaintrygowała mnie przede wszystkim sposobem, jaki jest tutaj kompozycja zrobiona, gdzie tytuł wygląda, jakby był wymalowany szminką, która postać, nasza główna bohaterka Ewa, trzyma w ręku, przygląda się w lustrze. Na początku nawet ma się może trochę wrażenie, że ta napis jest wymalowany na tej szmince, ale on w sumie wychodzi wymalowany szminką na tym lustrze, ale ten napis jakby w sumie wychodzi spoza tej ramy tego lustra, także to jednak może nie do końca ten trop. W każdym razie to jest to. A dwa, sama kreska jest bardzo, wygląda na bardzo zachęcającą w tym sensie, że teoretycznie mamy tutaj do czynienia z czymś takim pomiędzy realizmem a kartunem, gdzie ten realizm polega na tym, że no mamy postaci przedstawione w odpowiednich, prawidłowych proporcjach, z jakimiś małymi odstępstwami delikatnymi dla podkreślenia pewnych cech. No i otoczenie jest bardzo realistyczne, co też zresztą widzimy też w samym środku całego komiksu, gdzie wszystkie miejsca, które nasz autor tutaj zilustrował, są bardzo, jakby wyglądają na takie, gdzie autor siedział, zresearchował i chciał doprowadzić cały komiks do jak największej jakby perfekcji, żebyśmy mogli te miejsca wręcz poczuć, że tam jesteśmy, kiedy je tutaj nam przedstawia w komiksie. No i jest jeszcze to, że kształty postaci są bardzo dynamiczne, ponieważ to nie są teoretycznie zawsze takie proste, prawidłowe linie, tylko one są takie bardziej dynamiczne. Ja bardzo często lubię mówić o takiej dynamicznej kresce, która sprawia, że kiedy patrzymy na postaci i nawet nie wykonują jakiegoś specyficznego ruchu, który jest, nie wiem, zaznaczony jakimiś odpowiednimi symbolami, dodatkami wokół tej postaci, to one już jakby samą swoją postawą generują w naszej głowie to poruszanie się, bo kreska odpowiednio użyta nam to w ten sposób ilustruje w głowie, pokazuje. Wspominam o tym wszystkim dlatego, że tak jak mówiłem, albo nie wspominałem, ale na pewno wspominałem o tym, że jest to pierwszy komiks od Jordiego Lafebre, który ukazał się w Polsce i jest to moje pierwsze zetknięcie się z tym autorem. Także zachęciła mnie okładka i wnętrza okazały się równie atrakcyjne co ta okładka i nawet wręcz dały mi więcej niż tego, czego się mogłem spodziewać, ponieważ rzeczywiście kreska jest bardzo dynamiczna i podkreślająca charakter postaci. To jest bardzo istotne, ponieważ komiks to mimo wszystko nie jest tylko opowiadanie słowem, ale też przede wszystkim obrazem. Musi działać ta narracja właśnie również ilustracjami. I każda z postać, która została tutaj zaprojektowana przez autora, bardzo wiele o niej też mówi, to znaczy ten design tych poszczególnych postaci jest bardzo wymowny i od razu możemy domyślać się bardzo mocno, jaki jest na przykład charakter poszczególnej postaci, nawet jeśli nie widzimy jeszcze, co dokładnie robi, czym dokładnie się zajmuje, ale można to bardzo łatwo odczytać. Umiejętność tego typu posługiwaniem się kreski nie zdarza się zbyt często, a już na pewno nie w komiksach, gdzie na przykład autorzy chcąc nie chcąc na przykład muszą dostarczać ze względu na deadline'y produkt, który ukazuje się, nie wiem, co 2 tygodnie, co miesiąc, co tydzień i tak dalej. Nie jest to łatwe. Jordi Lafebre pod kątem ilustracji fenomenalnie sobie radzi, zarówno właśnie jeśli chodzi o tła, kolory, ale właśnie też o przedstawianie postaci. Te postaci troszeczkę czasem ma się wrażenie, że odstają od tego realistycznego otoczenia, o którym wspominałem wcześniej, ale nie psuje to moim zdaniem imersji, bo z jednej strony mamy to środowisko, którym się czujemy, jakbyśmy tam rzeczywiście byli, ale ta troszeczkę bardziej, te bardziej kartunowe wizerunki postaci dają nam imersję w same postaci, że rzeczywiście możemy wejść w to, co się dzieje w ich głowach i nie tylko. Dobrze, powiedziałem bardzo dużo o <laughs> kresce, to możemy o sobie odhaczyć w tym momencie, natomiast fabuła. O czym jest w ogóle komiks? Ja szczerze mówiąc też nie wiedziałem, na co się pisałem, otwierając ten album i komiks w sumie zaczyna się dosyć prosto, bo Ewa zajmuje się psychiatrą i rozmawia z innym specjalistą, doktorem, który niejako przeprowadza z nią wywiad mający stwierdzić, czy można ją przywrócić, jakby można jej dać ponowne pozwolenie na wykonywanie zawodu. Jakby to, co się dzieje tam po drodze, to jeszcze się dowiadujemy, nie będę zdradzać szczegółów, ale zaczyna się to teoretycznie jako spokojna historia, gdzie właśnie nasza specyficzna Ewa, która ma dosyć luźne podejście do wszystkiego, przeprowadza tą rozmowę, w której <laughs> prowadzi swojego rozmówcę w taki sposób, że ten jest cały czas zszokowany, w którą stronę przebiega historia, ponieważ proste pytanie o tym, jak minął twój dzień, czy skąd masz te buty, albo co robiłaś przez ostatni tydzień, nagle stają się bardzo skomplikowaną, wielowątkową historią. I w ten sposób jesteśmy wprowadzeni w wątek rzeczywisty, główny temat tego komiksu, czyli tego, co się tak właściwie działo z Ewą i dlaczego obecnie jest w takim, a nie innym stanie. A historia tak naprawdę jest historią kryminalną, ponieważ Ewa wplątała się w pewien specyficzny przypadek. A to wszystko za sprawą swojej przyjaciółki Penelopy, która zaprosiła Ewę jako osobę towarzyszącą do odczytania jeszcze za życia testamentu od babci Penelopy. I w trakcie tego wydarzenia Ewa nie tylko poznaje całą, czy raczej część rodzinki od Penelopy, ale w tym też najbardziej specyficznego człowieka w całej tej rodzinie, który jest ulubieńcem od babci i było przewidywane, że mu zostaną przepisane pewne rzeczy. I ma też spięcie z Ewą podczas tego spotkania krótkiego. I cóż, nasz specyficzny człowiek nagle umiera i Ewa jest ostatnią osobą, która się z nim widziała, w związku z czym nie dość, że policja podejrzewa ją o to, że mogła mieć tutaj jakiś udział, tak też Ewa powoli odkrywa, że dzieje się generalnie coś dziwnego w rodzinie Penelopy. Ja bym mógł powiedzieć, że cały ten komiks, niedawno mówiłem w audycji o Filipinie Lomar, to jest zupełnie inny komiks. Filipina Lomar jest o młodej nastolatce, ale jest o nastolatce, która ma taki dobry dryg detektywistyczny i lubi rozwiązywać sprawy. Ale nie jest to jakby jej głównym zajęciem, bo no, chodzi do szkoły, chociażby to. Ewa z kolei no, właśnie też nie jest postacią, której rozwiązywanie spraw i śledzenie nie jest jej jakby pierwszą rzeczą, ale jest w tym dobra. I tu mamy pewne podobieństwo. Mógłbym więc rzec nawet, że postać Ewy to jest taka dorosła Filipina Lomar. Oczywiście chciałbym tylko podkreślić, że Komiks, o którym mówimy, nie jest przeznaczony dla grupy wiekowej Filipiny Lomar, ponieważ Ewa, tak jak już mówiłem, jest znacznie starsza od Filipiny i jest dosyć frywolna, jeśli mógłbym tak to określić. Jest tutaj trochę, chciałem powiedzieć, nawiązań, może trochę wątków erotycznych. Nie ma tutaj jakby dużej ilości nagości, czy jakichś zbliżeń intymnych i tak dalej, ale jakby seks jest w jakimś stopniu tutaj obecny w tym komiksie. Ja uwielbiam kryminały, uwielbiam zagadki i uwielbiam w sumie takie historie, w których postać jest nagle wrzucona w obce zupełnie okoliczności i nagle jest w środku wydarzeń, w środku jakiegoś morderstwa i jeszcze musi się w jakiś sposób z tego wszystkiego wytłumaczyć i uzasadnić, że hej, ja tego wcale nie zrobiłam. To jest motyw, który w sumie bardzo łatwo położyć, ponieważ jeśli obserwujemy całą historię z perspektywy głównej bohaterki, to dostajemy do wglądu tylko tyle, ile twórca postanowi nam pokazać, więc jakby cała ta tajemnica jest do samego końca odkrywana wraz z naszą główną bohaterką, z nią wszystko poznajemy i rozwiązanie jest satysfakcjonujące. To mogę powiedzieć, że Jordi Lafebre przygotował tą intrygę w taki sposób, że wszystko ma rzeczywiście sens. Czy można się domyślić efektu końcowego? Ciężko powiedzieć, ale no nie zawsze. Znaczy, teoretycznie jest super, jeśli tego typu historia jest napisana tak, abyśmy to mogli zrobić samodzielnie. Tutaj może po części tak, ale cała ta podróż, którą tutaj odbywamy, jest sama w sobie bardzo satysfakcjonująca. Jest tu może kilka takich momentów, w których przepływ historii jest taki trochę z przymrużeniem oka, ale w momencie, kiedy on daje frajdę, to myślę, że nie będzie nam to w żaden sposób przeszkadzać. W całej tej narracji, no właśnie, bo mamy całą tą specyficzną narrację, że tak naprawdę to, co poznajemy, to jest historia, którą Ewa opowiada podczas sesji terapeutycznej. I tutaj też pojawia się dodatkowy element w całej tej historii, ponieważ ten tytuł Jestem ich milczeniem. No, można go rozumieć na kilka sposobów, ale w komiksie przewijają się jeszcze pewne trzy postaci, które należą do rodziny od Ewy i nie zdradzając zbyt dużo, towarzyszą jej niejako cały czas i mają dużo wspólnego z tym, jak Ewa podchodzi niejako do życia i jak rozwiązuje później pewne problemy, na jakie się natyka. Ale może tutaj to już pozostawię jako taki wątek tajemniczy, który mam nadzieję, że będziecie chciały drugie osoby słuchające odkryć samodzielnie, ponieważ ja ten komiks generalnie bardzo polecam. Skoro jest to dobra okazja, żeby zapoznać się z twórczością Jordiego Lafebre, to jest to idealny właśnie moment. Za pośrednictwem tego komiksu, który nie jest też za długi, to nie jest lektura, która wam zajmie wiele godzin, to jest komiks na zaledwie niecałe 110 stron, który czyta się jednym tchem. Nie będziecie chcieli przerwać tej lektury, bo ta tajemnica musi się w końcu w jakiś sposób rozwiązać, prawda? Także ja miałem ogromną frajdę i myślę, że komiks ten jest bardzo fajnym dodatkiem, jeśli chodzi o komiksy kryminalne, które są bardziej lżejsze, które nie są, wiecie, takim hard-boiled kryminałem ciężkim, gdzie wszystko musi być czarno-białe z ewentualnie jednym zaznaczonym kolorem i mamy tego najbardziej męskiego mężczyzny, który jest gburowaty, twardy, ale ma słabość do tej jednej konkretnej kobiety i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że właśnie Jestem ich milczeniem to świetny dodatek do kryminałów w formie komiksów i serdecznie go polecam. A to wszystko z wydawnictwa Non Stop Comics. Wracamy do komiksów prosto z kadru i ostatni dzisiaj tytuł, którym jest Radiant Black. Tom pierwszy, nie tak sekretne pochodzenie. Nie będę ukrywać, że jest to komiks, któremu się przyglądałem od czasu, kiedy zaczął wychodzić oryginalnie w Stanach Zjednoczonych. Nie czytałem go jeszcze w sumie wtedy i gdzieś tak z tyłu głowy miałem, a co jeśli kiedykolwiek się ukaże po polsku? No i cóż, mamy to za sprawą wydawnictwa Non Stop Comics. A przyglądałem się temu komiksowi, ponieważ on ma bardzo ciekawą historię samego pochodzenia i kontekst, w momencie, w którym on powstał, też jest dosyć istotny, do czego będę chciał oczywiście przejść. Za komiks odpowiadają, jeśli chodzi o ilustrację, jest to Marcelo Costa, Brazylijczyk, który współpracował z Boom Studios, z Marvelem, zrobił sporo pracy jako kolorysta. Natomiast ten Radiant Black to chyba jest jego z takich większych projektów dotychczas, które wykonał w swoim zawodzie artystycznym, jeśli chodzi o komiksy. Natomiast za scenariusz i również za pomysł na tą serię odpowiada Kyle Higgins, który jest twórcą komiksowym, który już ma niemałe doświadczenie, jeśli chodzi szczególnie o pisanie komiksów superbohaterskich, bo on zaczął od takich mniejszych historii w Marvelu czy w DC jakieś 14-16 lat temu. Natomiast on najbardziej był znany, o może zacznę od tego, że Komiks, przy którym pracował, taki większy, to była seria Batman Gates of Gotham. Komiks, który również ukazał się u nas w Polsce kilka lat temu. Natomiast dwie rzeczy, z którym najbardziej był kojarzony, to seria Nightwing z ery New 52, czyli nie to, co u nas wydano po polsku. No i również seria komiksowa współczesna Power Rangers. Kyle Higgins zaczynał ją pisać. Część jego twórczości właśnie w tej serii poznaliśmy również w Polsce. Niestety wydawnictwo Egmont zaprzestało wydawanie tej serii ze względu na słabe zainteresowanie, więc nawet nie mieliśmy trzeciego tomu, który jakby domykał pierwszy taki duży wątek. No ale Higgins generalnie jest osobą, która dużo siedziała w komiksie superbohaterskim, gdzie pracował ze specyficznym typem postaci, co będzie istotne odnośnie tego, co chcę powiedzieć w kontekście Radiant Black. Oczywiście Higgins też pracował nad autorskimi projektami. Radiant Black nie jest jego pierwszym projektem. Natomiast jest takim właśnie światem, który on sobie zaczął tworzyć w ramach tej serii i zaczął się coraz bardziej rozbudowywać. Ten cały świat, który jest tworzony właśnie w ramach twórczości Higginsa, nazywa się Massiveverse. Radiant Black dał mu niejako właśnie początek w 2021 w ramach Image Comics. I o czym jest Radiant Black? Tak jak mówiłem, to komiks superbohaterski, niezależny, także może się tutaj wydarzyć wszystko, a historia w sumie jest dosyć prosta. Nasz główny bohater to Nathan Burnett, który jest niespełnionym pisarzem książek, ma ogromne długi i musi sobie dorabiać na czymś w rodzaju Bolta czy tych innych różnych usług związanych z dowożeniem klientów jak taksiarz. I sytuacja finansowa zmusza go do tego, aby wrócił do domu rodzinnego, aby mieszkać z rodzicami i spotyka tam swojego starego kumpla Marshalla. I podczas jednego ze wspólnych wyjść, właśnie takich, w których Nathan nadrabia czas z Marshallem, nagle natykają się na coś podejrzanego, jak taką jakby małą, czarną, jakby jakąś taką dziurę, coś kosmicznie wyglądającego, mieniącego się. I kiedy Nathan wchodzi w kontakt z tym dziwnym, małym obiektem, zyskuje kostium, pancerz, który daje mu dodatkowe umiejętności, dosyć szeroko rozumiane. Pomyślcie troszeczkę o czymś w rodzaju Green Lanterna, tylko w trochę innym kostiumie i bez w sumie wytwarzania jeszcze jakichś konkretnych kształtów pierścieniem, ale manipulowanie przedmiotami, to znaczy podnoszenie, przenoszenie i tak dalej. No i nasz główny bohater zyskuje moce, zyskuje zbroję i jego przyjaciel Marshall jakby niejako pomaga mu się w tym wszystkim ogarnąć. I nasz Nathan generalnie chce coś zrobić dobrego i myśli, że jest to dla niego szansa na nowe życie w tej całej beznadziejnej sytuacji, w której się obecnie znajduje. No i mamy taką po prostu drogę bohatera, gdzie testuje swoje umiejętności, patrzy, co jest w stanie zrobić, jak może pomagać innym, powoli staje się rozpoznawalny i nagle gdzieś w międzyczasie pojawia się druga osoba w bardzo podobnym kostiumie, tylko że w innym kolorze, natomiast ona ma zupełnie inne zamiary, co wprowadza zamieszanie i konflikt między tymi postaciami. I mamy jakby tutaj takie jakby pierwsze starcie typowo superbohaterskie, że mamy bohatera i złoczyńcę. Aczkolwiek nie jest to do końca tym, na czym na początku wygląda. No i też tym się charakteryzuje twórczość tutaj Higginsa jako tego twórcy niezależnego, że on może sobie robić superhero po swojemu, w związku z czym niektóre decyzje czy zawroty akcji będą nas zaskakiwać w tym komiksie. I budować ten cały świat, który się rozrósł już też do serii pobocznych czy wielkich wydarzeń. Natomiast mówiłem o tym, że kontekst twórczości Higginsa jest trochę istotny w kontekście oceny tego konkretnego komiksu, ponieważ o ile sam koncept i to, co się dzieje od połowy komiksu, jest całkiem wciągające i angażujące, tak początek jest raczej średni, a wręcz typowy. Powiedziałbym, że byłem trochę zawiedziony, znając to, jak Higgins potrafi pisać. Myślałem o tym dosyć długo i wydaje mi się, że znalazłem powód, dla którego rozpoczęcie tej serii nie jest do końca satysfakcjonujące. Higgins pracował przede wszystkim w większości swojej kariery z postaciami, które miały już jakąś ustanowioną historię. Miał już przygotowany grunt, on jakby niejako przychodził w środek tego wszystkiego i on mógł po prostu opowiadać już historię z tymi postaciami. Nie da się oczywiście też uniknąć, że jakby zauważyć podobieństw Radiant Black, tych kostiumów na przykład do Power Rangers. I Kyle Higgins generalnie robił naprawdę świetne komiksy Power Rangers. Niestety odszedł od nich i było tam raczej dużo spięć i nieprzyjemnych sytuacji, z tego co rozumiem, w związku z też właścicielami marki i to, jak to wszystko miało być prowadzone. No z pewnością brak wolności artystycznej musiał tutaj wejść w drogę.
I ma się wrażenie po prostu, że Higgins nie do końca wie, jak zacząć historię. Najchętniej by przeszedł do momentu, w którym bohater jest już po tym początku, że nauczył się już mniej więcej swoich umiejętności, swoich mocy, jak jego kostium działa, ma już ustawione poszczególne relacje z głównymi postaciami, jakimi operujemy w danej historii i on po prostu już robi konkretną historię, mając to wszystko ułożone. Tutaj Higgins musiał zacząć od zera i tempo, w jakim wszystko tutaj się odbywa, jest masakrycznie szybkie. Wręcz mnie to wytrąciło po prostu. No byłem zaskoczony. Byłem naprawdę zaskoczony, jakimi tutaj skrótami fabularnymi Higgins się posługuje, bo odbija się to mocno na jakości historii i w ogóle nie przypomina właśnie tych opowieści znacznie lepiej napisanych, z którymi mieliśmy do czynienia wcześniej w jego twórczości. Także o ile Radiant Black na papierze jako koncept wychodzi całkiem nieźle, to wprowadzenie głównego bohatera wyszło raczej kiepsko. Już znacznie lepiej wychodzi wprowadzenie postaci tej drugiej w kostiumie, której jakby backstory poznajemy w ostatnim zeszycie tego tomu. I to mnie w sumie bardzo dziwi, że tam, mimo że jest to trochę skompresowane, to ma się wrażenie, że wszystko tutaj zadziałało lepiej. Także nie wiem, czy Higgins potrzebował rozgrzewki, czy może musiał naprawdę sporo kompresować, mając gdzieś z tyłu głowy, że przecież ta seria wcale nie musi osiągnąć sukcesu, więc chciałby jak najszybciej ją rozpocząć i chwycić czytelnika, aby móc utrzymywać serię i opowiadać to, co rzeczywiście sobie zaplanował z tymi postaciami. Także powiem tak, to nie jest komiks, przy którym się źle bawiłem, ponieważ on ma dobre momenty, ale trzeba przeboleć początek, który jest napisany tak sobie, nie będę ukrywać. Natomiast im dalej w las, tym robi się raczej lepiej. Jest kilka zwrotów akcji, które zaskakują i jakby Higgins zostawia nas w tym takim punkcie, gdzie zastanawiamy się, co będzie dalej, więc jest nieźle. W związku z czym wydaje mi się, że warto dać szansę tej serii i kolejny tom będzie raczej tym decydującym, w którym możemy stwierdzić, że o, jest to rzeczywiście seria dla mnie, jest to rzeczywiście te trochę inne superhero niż zwykle w Marvelu czy DC Comics. Także Radiant Black, tom pierwszy, nie tak sekretne pochodzenie z wydawnictwa Non Stop Comics.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą audycję. Przypomnę, mówiliśmy dzisiaj o dwóch komiksach, obydwa z wydawnictwa Non Stop Comics i jest to Jestem ich milczeniem oraz Radiant Black tom pierwszy. Dzięki za spędzenie tej godzinki właśnie z nami w Radio Afera i komiksem i mam nadzieję do usłyszenia już za tydzień. Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15:00.